Tu padre te está invitando, quiere pasar un tiempo contigo.
Twój ojciec chce z tobą pomieszkać.
¿No te entusiasma la idea de conocerlo un poco más?
Nie chciałabyś go lepiej poznać? Tak, ale nie teraz.
Sí, sí, pero no ahora. No es el momento.
Nie chcę się rozstawać z Juanitem.
No quiero separarme de Juanito, soy muy feliz.
Jestem z nim bardzo szczęśliwa.
Es aprovechar un viaje por quedarte como este.
Rezygnować z podróży dla takiego...
No es ningún este.
Żadnego takiego.
Estoy enamorada, ¿no te das cuenta?
Zakochałam się, nie rozumiesz?
Ya puedes proceder a dar la orden.
Możesz uruchomić ten przelew.
Dios quiera que esta prueba salga.
Oby ta próba się powiodła.
Gerardo no revisa la facturación, mamá.
Gerardo nie przegląda faktur.
Seguro que la próxima semana podremos desviar una cantidad mayor.
Jestem pewna, że w przyszłym tygodniu uda nam się wessać większą sumę.
Está en tus manos.
Wszystko w twoich rękach.
Mamá, mira, yo no sé, ¿qué está pasando entre mis hermanos, mi papá y tú, ah?
Co się właściwie dzieje między moim rodzeństwem, ojcem i tobą?
Te tratan con la punta del pie.
Traktują cię strasznie.
Son unos desagradecidos.
Banda niewdzięczników.
Tú eres la única que vale la pena.
Ty jedna jesteś coś warta.
Entonces, ¿qué hago, Pablo?
Więc co mam zrobić?
No sé qué hacer, no sé qué pensar.
Walczyć o niego?
Lucho por su amor.
Odwołać się do jego poczucia odpowiedzialności?
Lo obligo a que asuma su responsabilidad.
Przecież przysięgaliśmy być ze sobą na dobre i na złe.
José Antonio y yo juramos estar juntos, en las buenas y en las malas.
Déjalo en manos de Dios.
Zostaw to w rękach Boga.
¿Aló? Tesman.
Tesman?
¿Ahora?
Teraz?
Está bien, te veo en Café Chandra.
Dobrze, spotkajmy się w kafejce.
Sí, sí, ahí te veo.
Będę, nic się nie martw.
Chicos, vámonos antes que llegue la bruja Lucrecia.
Ruszmy się, zanim przyjdzie moja stara.
Ah, su amiga está por rebelde.
Buntujemy się, co? Gdzie by to pójść?
Ya, bacán, ¿para dónde?
Bueno, yo conozco una nueva discoteca que acaban de abrir.
Otworzyli nową dyskotekę.
¿Te provoca bailar conmigo, Lucía?
Potańczyłabyś?
Me muero de ganas, lindo.
Z dziką przyjemnością.
Oye, oye, acuérdate que has venido conmigo, ¿ya?
Zaraz. Nie zapominaj, z kim jesteś.
¿Y tú qué cosa? ¿Me lo quieres quitar?
Chcesz mi go odbić?
¿Puedo?
Mogę?
Ya, bacán, te lo presto, pero tú me prestas a tu hermano.
Dobra, wypożyczę ci go, ale w zamian za brata.
¿Dónde está?
Gdzie on jest?
Por allá.
W kuchni.
Mm. Ahora sí no tengo ninguna objeción, Sebastián.
Teraz jest bez zarzutu.
Consistencia, sabor.
Konsystencja, smak i oryginalność.
Originalidad, Margarita.
Mm-hmm. ¿Cómo es eso del concurso?
Kiedy ten konkurs?
Bueno, la fecha exacta todavía no se sabe, pero el premio es una beca para estudiar un curso de cocina internacional étnica.
Jeszcze nie znam dokładnej daty, ale nagrodą jest stypendium w Genewie. Kurs międzynarodowej kuchni etnicznej.
Cocina étnica.
Etnicznej?
Nunca había escuchado eso.
Pierwsze słyszę.
Mm. Mira, esta salsa va en el estilo de lo que es
Na przykład ten sos jest w stylu:
Hola,
cocina.
Cześć, misiaczku, pomóc ci w czymś?
Sebastián. ¿Te puedo ayudar en algo?
Te llamé porque quiero saber si tienes algunas instrucciones.
Muszę wiedzieć, czy masz jakieś instrukcje.
¿Sobre?
Na temat długu Resa Malatesty na przykład.
Sobre la deuda de Renzo Malatesta, por ejemplo. ¿Quieres que lo presione?
Mam go cisnąć? Można by go skubać z mieszkania.
Podemos quitarle el departamento que puso como garantía. ¿Y Lucrecia?
Co do Lukrecji, odmówiłem jej ostatnio pożyczki, ale jeśli wolisz, mogę jej coś odpalić.
Le negué el último préstamo. Pero si te parece conveniente, le puedo ofrecer algo para que después...
A potem...
No, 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 a mí ya no me interesa nada que tenga que ver con eso.
Przestało mnie to już interesować.
Haz lo que tú quieras, Samuel, lo que te parezca conveniente.
Rób, co uważasz za właściwe.
¿Pero qué pasa contigo?
Co jest?
Me ofreciste porcentaje por este trabajo y ahora me dices que te saliste.
Wziąłeś mnie na prowizję, a teraz umywasz ręce?
No me puedes dejar colgado.
Nie zostawiaj mnie na lodzie.
Tú ya ganaste mucha plata con los intereses de esos préstamos.
Zrobiłeś już dobrą kasę na procentach od tych pożyczek.
No seas ambicioso.
Nie bądź taki pazerny.
Recién habíamos empezado a ganar.
Właśnie zaczęliśmy kosić.
¿Por qué te saliste?
Czemu się wycofałeś?
Eras casi el dueño, el esposo de la heredera.
Byłeś prawie właścicielem, mężem spadkobierczyni, a teraz co?
Y mírate ahora, un mediocre desempleado que no tiene dónde caerse muerto.
Bezrobotny, bez grosza przy duszy?
A bailar.
Potańczyć?
Contigo.
Z tobą?
¿Qué tiene de malo?
A dlaczego nie?
A ver, señoras, díganme.
Powiedzcie same, miłe panie, czy ja nie jestem ekstra?
Díganme si yo no soy una chica linda, churra. ¿Mm? Ya pues, Sebastián, Lucía el gringo nos están esperando.
No chodź, Lucia i Gringo czekają.
Mira, Rosy, a mí no me cae muy bien que digamos el gringo ese
Powiem szczerze, że ten Gringo nie za bardzo mi leży. To chodźmy sami.
Entonces salgamos solos. A mí tampoco me cae muy bien el gringo.
Ja też za nim nie przypadam.
En realidad es pura finta, nada más está metido.
Ładne opakowanie, nic więcej.
Tú eres lindo por dentro.
Ty to masz również piękne wnętrze. No i podobno zerwałeś z René.
Además, ya me enteré que terminaste con René. Ya pues, Sebastián, no seas malo, te prometo que la vamos a pasar bien.
Nie bądź śliwka, zobaczysz, będzie fajnie.
¿Sí?
¿Por qué no nos vamos de una vez?
Chodźmy już.
Pero,
A Rossi?
¿No escuchaste lo que dijo? Si quieres te lo presto.
Nie słyszałeś jej słów?
¿y tú qué dijiste?
Nie pamiętam twojej odpowiedzi.
Lucía, ¿qué pasa acá?
Co tu się dzieje?
¿Me hablas a mí, mamá?
Mówiłaś coś do mnie, mamo?
¿Qué pasa?
Co jest? Masz coś przeciwko mojemu koledze?
¿Tienes algo que objetarle a mi amigo?
Właśnie mieliśmy iść kupić kasetę wideo i sfilmować się podczas...
Justamente estábamos hablando de ir a comprar un videíto por ahí y grabarnos mientras... Tú sabes.
No wiesz.
Eh, hasta luego, señora.
Moje uszanowanie.
Si no nos vamos, te voy a molestar.
Chyba umrę, jak stąd nie wyjdziemy.
Mira, Rosy, pensándolo bien, anda tú nomás. Yo tengo...
Idź sama, ja jestem zajęty.
Eres un pesado, un sobrado.
Ale menda z ciebie.
Ay, pero me encanta verte cocinar.
Uwielbiam patrzeć, jak gotujesz.
¿Puedo ayudarte en algo?
Może ci pomóc?
¿Quieres que pruebe?
Skosztować coś?
No, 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 no.
Nie.
Pica ajo y cebolla.
Lepiej posiekaj czosnek i cebulę.
Ah, me niego a picar ajo.
Żebym potem śmierdziała?
Después acabo oliendo horrible, no vale la pena. ¡Ay, que no se había muerto!
To on nie umarł?
Es el hermano.
To jego brat.
¡Qué susto!
Ale się przeraziłam.
¡Ay, qué horrible! ¿Eh?
Jak nie jestem potrzebna, to idę z Lucią i Gringo.
Bueno, ya que no me necesitan, yo me voy con Lucía y con el gringo.
Acaban de salir juntos.
Właśnie weszli.
¿Qué?
Jak to?
¿Se han ido?
Beze mnie paskudy?
¿Sin mí? Los muy...
A dokąd?
Los muy... ¿Y a dónde se fueron? ¿Han dicho algo?
Mówili coś?
Bueno, no sé, yo escuché algo así como una discoteca.
Chyba gdzieś do dyskoteki.
¡Pucha, Lucía se pasa!
Lucia przesadziła.
Ahora sí que se pasó.
Jak mogła porwać mi Gringo bez pozwolenia?
¿Cómo se le ocurre a Lucía agarrarse a mi gringo sin mi permiso? Gracias.
Tienes trabajo para rato, ¿no?
Masz co robić, prawda?
¿Cómo sabes? Porque soy la dueña, ya te dije.
Skąd wiesz? Bo jestem tu właścicielką.
Ah, y dice la mamá que cuando termines con eso, actualices las direcciones postales y electrónicas de nuestros proveedores peruanos y extranjeros.
Mama powiedziała, że jak to skończysz, masz zaktualizować adresy naszych kooperantów krajowych i zagranicznych.
¿Ok? Eso lo iré haciendo poco.
Stopniowo się tym zajmę.
Nada de poco a poco. Las quiero para mañana a primera hora, ¿ok?
Ma być na jutro rano, więc sama widzisz.
Así que...
Milagros, ¿cómo has estado?
Jak twoje zdrowie? Dobrze, dziękuję.
¿Ha pasado algo?
Czy coś się wydarzyło?
Bueno, eh, me cuesta, me cuesta decirte, pero
Nie wiem, jak ci to powiedzieć. To pogłębi tylko twoją frustrację, ale nie mogę taić prawdy.
sé que lo que, lo que tengo que decirte va a aumentar tu sufrimiento, pero no puedo ocultarte la verdad, Milagros. Fui a hablar con Monseñor Merino para ver la posibilidad de anular tu matrimonio religioso.
Rozmawiałem z biskupem Merino na temat unieważnienia twojego małżeństwa. I odmówił, tak?
Me imagino que se habrá negado.
Me dijo que estudiaría el caso, se comunicó con el párroco de Cusco para solicitar la partida del matrimonio.
Obiecał zbadać twój przypadek. Nawiązał kontakt z proboszczem w Cusco, żeby wydobyć świadectwo ślubu.
Esa partida no existe.
Nic takiego nie istnieje.
¿Cómo que no existe?
Jak to?
José Antonio y yo nos casamos por la iglesia.
Przecież wzięliśmy ślub w kościele.
Me temo que, que fue una boda falsa.
Obawiam się, że był fikcyjny.
Alguien organizó muy bien un simulacro de matrimonio.
Ktoś zaaranżował perfekcyjną symulację.
En realidad, Milagros, nunca has estado casada por iglesia con José Antonio.
W rzeczywistości nie masz ślubu kościelnego z José Antoniem.